Cześć, z tej strony Przemek, witam Was w drugim filmie z serii zakładania mojego akwarium sześćset pięćdziesiąt litrów. Jak widzicie, aranżacja za mną jest gotowa. A teraz krok po kroku przedstawię Wam, co i jak, dlaczego tutaj zrobiłem. Jeśli trafiliście na ten film, a nie widzieliście pierwszego filmu, gdzie omawiam wymiary tego akwarium, cały sprzęt, jak się tu znajduje, to serdecznie Was zapraszam do obejrzenia go. Link zostawię na dole w opisie tego filmu. Tak na szybciutko, akwarium sto osiemdziesiąt na sześćdziesiąt na sześćdziesiąt. Dalej Was nie będę tutaj zanudzał sprzętem. Ewentualnie zostawię sprzęt na dole również w opisie filmu. Dobra, <clears throat> zacznijmy sobie od samego początku, czyli od podłoża, bo właśnie od tego tutaj zacząłem. Na samo dno wysypałem podsypkę z firmy yokuchi, podsypka Ganban. Jest ona bardzo porowata, zawiera dużo mikroelementów, więc dzięki tej porowatości jest świetnym złożem dla bakterii nitryfikacyjnych, a wszystkie związki zawarte w tej podsypce będą świetną pożywką dla systemu korzeniowego roślin, które się tutaj znajdą. Dodatkowo na, na tą podsypkę wysypałem bakterie yokuchi firmy Shoka. Bakterie w proszku, właśnie takie do podłoża. One tutaj przyspieszą cykl, zamknięcie się cyklu azotowego. Te bakterie będą się tutaj fajnie namnażały. No bo mamy tutaj podłoże aktywne, które tutaj wypuszcza dużo związków amonowych na początku. No i te bakterie będą się miały zdecydowanie czym żywić. Zapomniałem, <laughs> szczerze mówiąc, wysypać węgla aktywnego pod podłoże, tam na tą podsypkę Gamban. To fajnie działa, tak oczyszcza z różnych toksyn ten, ten węgiel aktywny podłoże. Zapomniałem go tutaj wysypać. Myślę, że tak dramatycznej różnicy to nie zrobi. Będę pielęgnował to akwarium najlepiej jak potrafię, także mam nadzieję, że to nie zaszkodzi, ale jakbyście właśnie mieli mm, Takie, taki węgiel aktywny, co się wkłada do medium filtracyjne, które wkłada się do filtra, po prostu wysypujemy na dno pod podłoże i to naprawdę fajnie działa. No ale tutaj, tak jak mówiłem, zapomniałem. Na tą podsypkę Ganban poszło podłoże aktywne z, również z firmy yokuchi, podłoże Jiban. Mamy tutaj kompletny system pod, podłoża z firmy yokuchi. Podłoże jest mm, aktywne, będzie nam tutaj tą wodę delikatnie zmiękczało, zakwaszało. Ono dodatkowo jest żyzne, więc tworzy nam środowisko idealne do wzrostu roślin akwarystycznych, roślin wodnych. Mamy tutaj dużo skały wbrew pozorom. Wodę, jaką będę używał, to wodę z odwróconej osmozy. Przy tej ilości skał prawdopodobnie nie będę używał mineralizatora, ale to się jeszcze okaże. Jeśli chodzi o kamienie, to tu mamy Akaishi Stone. Jest to również nowość od firmy yokuchi. Wprowadzili do swojej oferty dwa gatunki kamieni. Akaishi, takie jak tutaj widzicie, piękny, szaro-brązowy kolor, piękna faktura, dużo takich pęknięć, no naprawdę mega to wygląda. I drugi kamień, Hotaka Stone, mocno szary kamień z takimi wieloma białymi żyłkami. Też mega, mega fajny kamień, który myślę, że do Iwagumi będzie świetnie pasował. A taki Akaishi mi mega pasuje do właśnie akwariów w stylu Nature albo do akwariów w stylu Rugwork. Dajcie znać w komentarzach, który kamień Wam bardziej się podoba. Mi osobiście podoba się bardziej Akaishi Stone. No a jeśli chodzi o drewno, to użyłem tutaj drewna Old Pine Wood. Zamawiałem sobie je przez internet. I tutaj mała wtopa, bo ten duży korzeń na zdjęciach był fajny, a jak przyszedł, no to był tak chamsko obcięty, po prostu na płasko. I no, było wyzwanie go tutaj zasłonić z tej strony. Dobrze, że miałem ten jeden duży kamień, chociaż tutaj ten troszkę tam wystaje tego płaskacza. Może tam posadzę jakiś mech albo jakąś inną roślinkę, zobaczymy. No i, no i było, było ciężko, nie powiem. Troszkę się namęczyłem, żeby to jakoś wyszło. Z obu stron wygląda to wbrew pozorom zupełnie inaczej, ale myślę, że koniec końców jestem zadowolony.
Mamy tutaj aranżację na planie trójkąta. No musiała taka być ze względu na to, jak jest akwarium. Jeśli wchodzimy tutaj do, do salonu, no to to musiało być widoczne z tej strony. Mamy fajny widok na całe akwarium. No i oczywiście musiało być miejsce po lewej i po prawej stronie akwarium, żeby tu posadzić jakieś niskie rośliny i żeby było to widoczne z obu stron. Tutaj pewnie posadzę jakieś wyższe rośliny, ale o tym się dowiecie w kolejnej części filmu. No i tak to wygląda, jeśli chodzi o podłoże i aranżację. Dajcie znać w komentarzach, czy Wam się podoba, jak Wy byście to urządzili. A jeśli jesteście ciekawi, jakich roślin tutaj użyję, to zapraszam Was do kolejnego filmu, który pojawi się już za parę dni na moim kanale. Także jeśli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to chętnie Was zapraszam, żebyście nie przegapili tego filmu i kolejnych z tej serii. Dzięki, do zobaczenia. Cześć!